Któż jak Bóg? Razem z aniołem wyzwolenia módlmy się słowami Psalmu dziesiątego. Dlaczego z dala stoisz, o Panie? W czasach ucisku się kryjesz. Gdy występny się pyszni, biedny jest w udręce i ulega podstępom, które tamten uknuł. Bo występny się chełpi swoim pożądaniem, bluźni drapieżca i pogardza Panem. W pysze swojej powiada występny, nie pomści, nie ma Boga. Oto jest całe jego myślenie. Drogi jego układają się zawsze szczęśliwie. Twe wyroki zbyt są wzniosłe dla niego. Parska na wszystkich swoich przeciwników. Myśli on sobie, ja się nie zachwieję, nie zaznam niedoli w najdalsze pokolenia. Usta jego pełne przekleństwa, zdrady i podstępu. Na jego języku udręka i złośliwość. Siedzi w zasadzce przy drogach i niewinnego zabija w ukryciu. Oczy jego śledzą biedaka. Zasadza się w kryjówce jak lew w swej jaskini. Zasadza się, by porwać ubogiego. Porywa ubogiego i w sieć swoją wciąga. Schyla się, przysiada na ziemi, a od jego przemocy pada ubogi. Mówi w swym sercu, Bóg nie pamięta, odwraca swe oblicze, nigdy nie zobaczy. Powstań, o Panie, wznieś swą rękę, Boże, nie zapominaj o biednych. Dlaczego występny gardzi Bogiem, mówi w swym sercu, nie pomści? A Ty widzisz trud i boleść, patrzysz, by je wziąć w swoje ręce. Tobie się biedny poleca, Tyś opiekunem sieroty. Skrusz ramię występnego i złego. Pomści jego nieprawość, by już go nie było. Pan jest królem na wieki wieków. Z jego ziemi zniknęli poganie. Panie, usłyszałeś pragnienie pokornych, umocniłeś ich serca, nakłoniłeś ucha, aby strzec praw sieroty i uciśnionego, i aby człowiek powstały z ziemi nie siał już postrachu. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.